W ogóle. Czy idzie ten czaj? Ten czaj. Czy idzie ten czaj? O! To jest stodoła z Seven Days to Die Days. <laughs> Ćpał coś XD. Czy tak wygląda kobieta? Nie. Widzę zwierzę. Stój! Stój! Zobaczcie! A, bo to mnie odwadnia, bo to suchy baton. Boże, ty durniu. Ty durniu! A to robi się jasno, słuchajcie, noc wyszła z dnia, znaczy dzień wyszedł, dzień się zaczął ogólnie. Wow! Nasrał jakiś pies, słuchajcie, tutaj. Oh, life. Oh, oh, ciepełko. Będzie parzy, parzy! Czemu? Boże, czemu? Ma nawet tą jarmułkę na głowie. To Żyd. To stary Żyd, słuchajcie, z kamieniem w dupie. Zobaczcie, jak mu utknął. Ej, nie smuć się. Ej. Ej, ale nie płacz, nie, okej? Burczy w burklumi. Flaki. Jak mi zimno, jak mi zimno. Wow! Tutaj będę, słuchajcie, rozmnażał dzieci. Strasznie klepią te okna. Cicho kuruci hegot. Oh yeah. Nie mogę się doczekać. Ale mi klekocze wszystko. Ale mlaszcze. <laughs> Ty, wilki mnie pewnie nie znajdą. Gonią, kurwa. Chuju. Mu wsadzę palec w pupę. Chodź tu, kurwa. No dawaj, no. Kurde, jeszcze mi się zacięła gra w takim momencie, jak się tutaj wczuwałem. Chamstwo w ogóle parszywe. Wypierdalaj przez ciebie, że się zacięła mi się gra i teraz... O ty małpo, kuźwa, chamie ty. Tak, wykorzystać w ogóle. Flara mi upadła. Kurwa mać, jak ja nienawidzę tej gry. Nienawidzę tego. Dlaczego to się stało? Przecież byłem tak blisko. Tak blisko! Wiecie co? Dość tego. Dość tego. Ja się nie mogę tak denerwować. To jest...